Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na krótki film o nowej aktualizacji dla Xiaomi Mi Band 6. Xiaomi podczas polskiej prezentacji obiecywało, że do 14 maja każdy dostanie aktualizację z językiem polskim. Niestety chyba dotyczyło to wyłącznie urządzeń z dystrybucji europejskiej, no a jak wiecie z rozpakowania i pierwszych wrażeń, ja posiadam wersję chińską. Pojawiła się jednak możliwość nawet tutaj wgrania aktualizacji z językiem polskim, a dodatkowo jest jeszcze jedna funkcja, której wcześniej nie było. No dobra, jak przejść do aktualizacji? Możemy to zrobić albo za pomocą aplikacji Xiaomi Wear i tutaj wersja aplikacji 2.7.1, która jest dostępna w sklepie Google Play, jest w zupełności wystarczająca, żeby język polski się pojawił. Jeśli nie pojawia Wam się aktualizacja, to najlepiej przywrócić opaskę do ustawień fabrycznych lub odłączyć ją w aplikacji i wtedy ponownie połączyć ją ze smartfonem. Druga możliwość to zainstalowanie nowszej wersji aplikacji Mi Fit. Niestety jednak w Google Play najnowsza wersja to 5.02, a do języka polskiego i dodatkowej funkcji potrzebna jest wersja 5.1. W tym celu musimy więc pobrać plik APK z najnowszą wersją aplikacji Mi Fit, a następnie odinstalować dotychczasową aplikację i zainstalować nową. Link do takiego pliku umieszczam oczywiście w opisie. Po zainstalowaniu nowej aplikacji i połączeniu się z opaską od razu powinna nam się pojawić aktualizacja, która jest oznaczona numerem 10132. Po wgraniu aktualizacji musimy w ustawieniach jeszcze ręcznie wybrać, że chcemy wyświetlać język polski, no i gotowe. Cały system jest przetłumaczony, łącznie nawet z tarczą zegara i polskimi znakami, no bo jak może wiecie, w przypadku chociażby Mi Band 5 w środy pojawiał się problem, że nie pojawiała się literka S przy skrócie oznaczającym dzień tygodnia. Tutaj w szóstce już takiego problemu nie ma. Pojawiła się także jeszcze jedna dodatkowa opcja, którą znajdziemy wchodząc w zakładkę powiadomienia i przypomnienia, a następnie klikając w połączenia przychodzące. Jest tutaj nowa funkcja nazwana automatyczna odpowiedź SMS oraz druga zakładka zarządzanie odpowiedziami SMS. Możemy tutaj zdefiniować odpowiedzi, które będziemy wysyłać za pośrednictwem opaski w przypadku, gdy ktoś do nas zadzwoni. Przesuwamy wtedy palcem od dołu do góry i pojawia nam się lista wcześniej zdefiniowanych odpowiedzi. Wtedy w postaci SMS-a taka wiadomość zostanie wysłana do osoby, która do nas dzwoni. Myślę, że jest to bardzo fajna opcja, ponieważ takiej rzeczy brakowało jednak, chcąc wysłać taką notkę SMS, musieliśmy sięgać po telefon. Osobiście jednak jeszcze czekam, żeby pojawiły się takie krótkie odpowiedzi w przypadku innych aplikacji i to nie tylko do SMS-ów, ale także chociażby do Messengera, ponieważ przecież spokojnie moglibyśmy sobie zdefiniować taką podstawową listę odpowiedzi i korzystać z niej do szybkich wiadomości. Dajcie znać w komentarzach, czy wy w swoich Mi Bandach macie już język polski, jak wam się korzysta z tej opaski. Oczywiście jeśli macie jakiekolwiek pytania do mnie, też śmiało piszcie w komentarzach. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!